Jego podwyższony poziom może być ogromnym wrogiem, który zwiększa ryzyko chorób serca, udarów i innych schorzeń układu krążenia. Powiedzmy sobie, co może zmienić stan naszego zdrowia pod tym kątem, ale na lepsze. Jest cudowną pożywką dla Twoich jelit. Wpływa on na obniżenie poziomu cholesterolu, spowalniając wchłanianie się tłuszczu. Czy 8 minut to dużo? Co możemy zrobić w 8 minut? W moim podcaście 8 minut wystarczy, aby zdobyć solidną dawkę wiedzy, która pomoże zachować zdrowie i poprawi znacznie jakość życia. W każdym odcinku dowiesz się o ciekawych i przydatnych sposobach na zadbanie o siebie. Zdrowie mamy tylko jedno. Chyba zasługuje na 8 minut uwagi. Witam serdecznie na kanale pacjenci.pl w kolejnym odcinku podcastu 8 minut dla zdrowia. Dziś pochylimy się nad zagadnieniem związanym z kontrolą jednego z najważniejszych parametrów w organizmie – cholesterolu. Jego podwyższony poziom może być ogromnym wrogiem, który zwiększa ryzyko chorób serca, udarów i innych schorzeń układu krążenia. Na szczęście z odpowiednią wiedzą możesz zapanować nad tym cichym złoczyńcą. Dziś omówimy skuteczne i naturalne sposoby na obniżenie cholesterolu. Jak zawsze przypominam jednak, że jeżeli zauważasz u siebie niepokojące objawy, najlepiej udać się do lekarza, a nie szukać odpowiedzi w sieci. Informacje zawarte w tym materiale mogą być wskazówką, ale w wielu przypadkach interwencja specjalisty może uratować zdrowie, a nawet życie. Na początek warto przedstawić największych wrogów cholesterolu w normie. Jest kilka elementów, które należy zlikwidować z naszego życia, aby poczuć się lepiej i żyć zdrowiej, a nawet być może i dłużej. Pierwsze miejsce na liście warto zostawić dla tłuszczy trans. Znajdują się one w margarynie, gotowych wypiekach, fast foodach i produktach instant. Te zmodyfikowane tłuszcze nie tylko podnoszą poziom złego cholesterolu LDL i trójglicerydów, ale też obniżają poziom pożądanego cholesterolu HDL. Mówiąc otwarcie, to prosta droga do choroby wieńcowej. Unikaj ich jak ognia. Po drugie, alkohol. Pamiętaj, że regularne spożywanie alkoholu w dużych ilościach ma negatywny wpływ na poziom cholesterolu i ogólnie na nasze zdrowie, co chyba każdy z nas doskonale wie. Szczególnie szkodliwe są mocne alkohole mieszane ze słodkimi dodatkami, które obciążają wątrobę i utrudniają jej pracę. Po trzecie, Papierosy. Oprócz oczywistych toksyn zawierają substancje smoliste i akroleinę, które sprawiają, że cholesterol nie może wrócić z naczyń krwionośnych do wątroby, co podnosi jego stężenie. Palenie to świadome zwiększanie ryzyka zawału serca i udaru. Choć zdaję sobie sprawę z tego, że odstawienie może być bardzo ciężkie, na pewno warto zmierzać w tym kierunku choćby małymi krokami. Teraz czas podejść do sprawy zupełnie odwrotnie. Skoro już wiemy, co bardzo nam szkodzi i czego lepiej unikać, aby zapanować nad złym cholesterolem, powiedzmy sobie, co może zmienić stan naszego zdrowia pod tym kątem, ale na lepsze. Jak to często bywa, kluczem do sukcesu jest po prostu dieta. Zacznijmy od błonnika, który choć niestrawny, jest cudowną pożywką dla Twoich jelit. Wpływa on na obniżenie poziomu cholesterolu, spowalniając wchłanianie się tłuszczu. Świetnym źródłem błonnika są produkty pełnoziarniste, które obniżają cholesterol całkowity i LDL, nie naruszając HDL. Jeśli miałabym polecić Ci tylko jedno, absolutnie najlepsze źródło błonnika, byłaby to babka płesznik. Już 10 gramów dziennie ma udowodniony wpływ na poprawę parametrów lipidogramu. Kolejnym asem w rękawie jest monakolina K, którą znajdziesz w fermentowanym czerwonym ryżu. Badania pokazują, że dawka od 3 do 10 mg dziennie może obniżyć LDL nawet o 25% w ciągu kilku tygodni. Nie zapominaj też o nienasyconych kwasach tłuszczowych, które są podstawą diety śródziemnomorskiej. Oliwa z oliwek, awokado czy orzechy zwiększają poziom dobrego HDL i obniżają zły LDL. Dodaj do tego kwasy omega-3 z tłustych ryb, a wzmocnisz działanie swojego dobrego cholesterolu. A jeśli chcesz jeszcze mocniej wesprzeć swoje zdrowie, sięgnij po koenzym Q10. Znajdziesz go w rybach, brokułach czy szpinaku. Jego suplementacja może obniżyć cholesterol całkowity i LDL, jednocześnie podnosząc pożądany HDL. Pamiętaj także, jak ważne jest nawodnienie. Regularnie pij wodę lub wyciskane soki od czasu do czasu. Ważny dla naszego całego organizmu jest przede wszystkim spokój. Redukuj stres, na przykład technikami relaksacyjnymi. To również przyczyni się do utrzymania zdrowego poziomu cholesterolu. Zbliżamy się do postawienia kropki. Natomiast jako osoba chodząca często na siłownię, wiem, to może niektórych odstraszać, Ale nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała o tym, jak ważny jest ruch. A skoro wspomniałam już o tej przerażającej siłowni, warto pamiętać, że ruch nie oznacza jedynie wycieczki właśnie na nią, ale również przyjemny spacer czy dla odważniejszych jogging, chociażby w sąsiednim parku. Aktywność fizyczna to panaceum na wiele chorób. Nie tylko pomaga w redukcji wagi, ale też bezpośrednio obniża poziom złego cholesterolu i podnosi poziom tego dobrego. Pamiętaj o tym, że każda forma ruchu się liczy. Jeśli uważasz, że tego typu podcasty są dla Ciebie wartościowe i chcesz, abyśmy rozwijali nasz kanał, zostaw subskrypcję, łapkę w górze i miły komentarz. W nich można również pisać, o czym chcielibyście posłuchać w kolejnych odcinkach. A teraz życzę Wam wszystkim dużo zdrowia.